Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Kalaa. Dzisiaj zapraszam Was do kolejnego odcinka z serii Plague Inc. Evolved. I dzisiaj zagramy sobie robakiem, dlatego wejdę sobie od razu do gry. Robak. Ja już tutaj grałam wcześniej, dlatego że tu były różne dziwne przeboje, także ja już sobie to rozegrałam i udało się. Także mam następujący typ genu odkryty, zjonizowana helisa, jednak w tym zagramy sobie ze spięciem cytochromowym. Ono daje bonusowe DNA przez zbijanie pomarańczowych baniek. Zagramy z teracytem, który zwiększa zaraźliwość mojej zarazy drogą lądową i z kserofilem, który daje mojej zarazie bonus w suchym środowisku. Kontynuuj. Tryb normalny oczywiście. Nazywamy się Kalciowy Robak. Klikamy graj i lecimy. W poprzednim odcinku Ziwach mówiła, żeby rozpocząć sobie gdzieś w Ameryce Południowej, więc rozpocznę dzisiaj w Brazylii. Gramy robakiem, także może być problem, bo gram tym robakiem już któryś raz z rzędu i powiem wam, że nie do końca wiem, jak się tym gra. Przyspieszymy sobie czas na maksimum. Myślę, że może najpierw po prostu zrobimy sobie rozprzestrzenianie na możliwie wysoki poziom, żebyśmy mieli możliwość szybkiego zarażenia całego świata, a później będziemy się zastanawiać, jak to zrobić, żeby szybko poumierali. Więc rozpocznę właśnie od tego, żeby tutaj zaraźliwość zrobić. Rozprzestrzenianie. Zrobimy to w ten sposób. Zaraz zrobimy też samolociki kierowane, bo tutaj nie wiem, czy kiedyś graliście, ale jeżeli graliście, to pewnie wiecie, a jeżeli nie, to nie wiecie. Ale robak ma taką możliwość, że można zrobić samolociki kierowane i wtedy wybieramy, do jakiego kraju leci nasz samolocik zakażony robakiem. W związku z czym zaraz to sobie zrobimy, żeby nam się szybciej kraje na innych kontynentach zakażały, żebym mogła sobie wybrać, gdzie chcę, żeby było przeniesione, bo to będzie dużo... O, tutaj już coś poleciało. Będzie dużo lepsze, jeśli chodzi o to, robaczki. I teraz tak, leki od razu zrobimy, bo Spowalnia pracę nad lekiem. Zrobimy to, żeby czasem nie było tak, że zaraz nam tutaj zaczną pracować nad lekiem. Szczurki sobie puścimy i czekamy, aż się tutaj pojawi pierwszy samolocik, którym będziemy mogli zakazić inny kraj. Proszę. Hops, Grenlandia. Spocznę od tych, które prawdopodobnie najciężej będą się zakażać, bo no, tam, gdzie najciężej jest się dostać, tam, gdzie jest najniższa temperatura albo najwyższa temperatura, to najciężej jest właśnie się rozprzestrzenić i tam bardzo często nie chce nam dochodzić nasza zaraza. W związku z tym przeniosłam się na Grenlandię, a później do Australii. No i zaraz rzucimy się gdzieś tam na jakieś wyspy, na przykład właśnie na Nową Zelandię, bo tam też lubią się nie zakażać. W związku z czym, żebym miała pewność, że oni się tam na pewno zakażą, nie kliknęłam. To sobie to po prostu przetransportowałam. O, super Madagaskar sam się zakaża. Wspaniale, tak, tak chcemy, żeby było. Na Nową Gwineę, bo też mi się zdarzyło, że się nie zakazili. Ptaszki. Dobra, jakieś objawy pierwsze można zacząć robić. Okej. Ojej, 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 oj, co tu się wydarzyło? Do Rosji. Super, jest fajnie. Coraz więcej ludzi zakażonych. Jeszcze nad lekiem nie pracują, więc jest okej. Zakażajcie się, zakażajcie się. Dobra, na Islandię, bo nie wiedziałam za bardzo, gdzie ich posłać. Wspaniale latają i pływają i się zakażają. Mamy 80 punktów do Polski Hops. Dobra, rozwijemy sobie agresję. To jeszcze nie. I teraz rozprzestrzenianie musimy dość szybko zrobić, jak tam nasze leki. Dobra, leków nie chcemy. Potrzebujemy zwiększyć szybkość rozprzestrzeniania. Nie wiem, jak to zrobić. Zwiększa zaraźliwość. O, w ten sposób. Może to nam coś zmieni, żebyśmy tutaj szybciej zarażali. Gdzie nam jeszcze brakuje, żeby tutaj pozakażać? Tutaj mamy na Ukrainie. Odporności na temperatury, bo widzę, że tutaj słabo się strasznie na Grenlandii nam rozprzestrzenia. Lek mamy 15%. W ogóle to tutaj coś jest? Jest. Finlandia. Czy tutaj, a co to jest? Dobra, Filipinki, o właśnie. Tu na Karaibach mamy. Dobra, 25% leku, czyli super. Jakoś wolno im to idzie, ale jeszcze sobie to zmiksujemy.
Jeszcze raz. I prawie cały świat. Dobra. Objawy. Śmierć. I teraz szaleństwo by się przydało zrobić. 17 punktów. No w Finlandii się nie chcą coś ten... No nie, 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 bez takich. Dobra, Grenlandia nam tutaj pięknie popłynęła. O, pięknie, wspaniale. Nam również Rosja popłynęła. Cudownie. Szaleństwo. I teraz rozprzestrzenianie powietrzem. No i w sumie tutaj można zrobić, bo już tu leki 35 punktów zostało. Żeby nam się ten nie poumierali, zanim się pozakażają. Bo tutaj coś wolno leci. Sprawdźmy, czy wszystkie kraje są zakażone. Wszystkie. Umierajcie! Szybciej umierajcie. Gdzie jeszcze się nie pozakażali tak dobrze? Na Islandii. 56% leku. Odporność na ciepło, bo tutaj w Stanach muszą się ogarnąć. Islandia cały czas. Jeszcze puścimy tu. Dobra, udało się tym razem. Jest! Cały świat jest zakażony. Nie ma ani jednego zdrowego człowieka. I zabijają się, bo robak właśnie na tym polega, że wywołuje w ludziach agresję i ludzie się zabijają. Zaraz wymrze cały świat. Kurczę, ale to było. Jakbym tego nie nagrała, to bym się chyba popłakała. Rządy padają. Ludzie umierają, rządy padają. Koniec świata. Normalnie koniec świata. Już ostatnie niedobitki ludzkości. Już nie ma kto pracować nad lekiem, stoimy w miejscu. Czy coś jeszcze można zrobić, żeby oni szybciej umierali? Nie ma nic ciekawego więcej. Teraz już tylko zostaje czekać. Ostatni milion ludzkości. 200 tysięcy. Już końcóweczka. I tak właśnie zabiłam robakiem cały świat. Znaczy w sumie to przejęłam trochę kontrolę najpierw nad ludzkimi umysłami, a później sprawiłam, że się po prostu pomordowali.
Strasznie wolno umierają, no kurczę, w porównaniu do tego, jak umierają z powodu, nie wiem, wirusów i innych tego rodzaju rzeczy, no to tutaj ten robak zabija strasznie wolno. Nie wiem nawet, co jest następne. Jej, i kalciowy robaczek wyeliminował całe życie na ziemi. W takim wypadku ja Wam serdecznie dziękuję za to, że byliście ze mną dzisiaj podczas zabijania robakiem. Życzę Wam miłego popołudnia, miłego wieczora bądź miłego dnia, w zależności od tego, o jakiej porze oglądacie. Zostawcie łapeczkę w górę, jeśli Wam się podobało. Zasubskrybujcie kanał, jeżeli jesteście tutaj nowi. Zachęcam do przejrzenia również innych treści na moim kanale. Pa, pa!